Siemaneczko. Wracamy do dochodzenia. Kolega Benedykt w końcu nauczył się czegoś nowego, czyli podwójnego skoku. Dzięki temu możemy odkrywać miejsca, których wcześniej odkryć za bardzo nie mogliśmy. Zwiedziliśmy praktycznie cały ten zakątek mapy. A teraz spróbujemy zwiedzić coś nowego. Tu chyba zamknięte będzie, nie? Tak. Ojej, nie! No prawie. No dobra, a gdzie iść? No, nie zdążyłem. Trafił mnie. Czego mnie trafił? A tu wcześniej mieliśmy coś na górze, czego nie mogliśmy odwiedzić i tym razem postaramy się tam dostać. Drzwi. O, zamknięte, no co ty? To którędy? Tędy górą? Bo tu też było zamknięte. To musi być tędy jakoś. Tam mamy potwora, który nas zabił. Tu nie będzie się dało na razie wejść, bo tu pewnie będzie potrzebna umiejętność, żeby jakoś przebijać te ściany, czy te podłogi. No to tutaj trzeba iść i spróbować wejść tutaj. Okej. Hops. Hops. Do samej góry. Nurtują mnie te znaki, no ale póki co to jeszcze nic z nimi nie mogę zrobić. A, tu jest też podłoga.
No ale ta podłoga da nam skrót. To też jest podłoga do przebicia. To w ogóle bez sensu. Powinienem pójść tędy. Jest to przejście z góry na dół. To się cofniemy tu. Pójdziemy górą. I spróbujemy przejść tamtym kawałkiem. Przy okazji uzupełnimy sobie przedmioty. Tu górą, tędy i ta kobieta w obrazie mnie też męczy, bo mam wrażenie, że już powinniśmy coś móc z nią zrobić. O Jezus. Nie! Mhm. Dobrze. Dobrze, Benedykcie. Mój pies szczeka. Pewnie słychać. Na dół. No jaki uparty szczeka. Ktoś tam musi łazić. Dobra, spróbujmy najpierw prosto, bo nie pamiętam dobrze, jaki rodzaj drzwi tutaj był. Drzwi. Też zamknięte. To teraz spróbujmy do góry jakoś. A co tutaj jest? Idź. Idź. A, no bo tutaj przyszedłem. No złap się. Dobrze. Okej. Było parę potworków. I co? I tu w dół, tak? Próbujemy. Interakcja. O! Dwa znaki są zamazane. Trzy nawet znaki są zamazane. Ale nic więcej tu nie zrobimy. Możemy spaść tylko jeszcze niżej. O! Kolejny element. To tekst jest ten sam. W poprzednim odcinku odnaleźliśmy dwa inne elementy tego medalionu. Brakuje nam jeszcze jednego. Dobrze.
O ty, kurczę, pomyliłem się. Jak one daleko skaczą! Lepiej się uzdrówmy. Nie wiem czemu na upartego próbuję strzelić niezwykłym atakiem, tylko jakimś innym klawiszem. Bez sensu kompletnie. O, i mamy drzwi otwarte. Ale zasadniczo to nam nic nie dało, bo tu nie możemy przejść. Czy nic nie dało? Trochę nam dało, ale niewiele. Tu nie możemy przejść. Tu nie możemy jeszcze przejść. Jeszcze się upewnię, pójdę tam. Ale sobie uzupełnimy przedmioty tutaj poniżej. O nie! Coś mi nie pykło. No weź! Czemu tak nieładnie? Próbujmy jeszcze raz. O, masz! Teraz to w ogóle nie skoczyłem. Wyleczmy się. Ale siara. No nie mogę doskoczyć. A mogę w powietrzu zrobić unik? Nie. Łe. Aż się prosi, żeby tam przeskoczyć, nie? Tu coś dalej jest. No dobra, ale jak nie idzie, to nie idzie. Nie ma co się zmuszać. Wychodzi na to, że trzeba będzie wejść jednak tutaj na górę i pokonać tego bydlaka tam. Przeniesiemy się, będzie szybciej. Jeszcze spojrzę na mapę na chwilę. Czy tu się nic nie zmieniło? No nie. Okej, to uzupełnimy znowu przedmioty. O, dużo tych gwiazdeczek mam. Mógłbym poulepszać się.
Ale ich tu jest. O, coś tu za ścianą jest. Ło, bym wpadł znowu. Do góry. O. No, teraz. Dobra, i teraz uwaga. Sio, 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 sio.
This is more species of demons than we've ever encountered.
A.
I'd better take some notes.
Coś nowego. Demony. Pasożyt. Pasożyt jest raczej małym demonem, ale niebezpiecznym w dużych skupiskach. Odbicie. Podobnie jak lustro żywi się obrazem, jak odbicie żywi się emocjami ludzi. Odbicie ma kilka różnych wariantów. W przypadku podstawowego gatunku należy uważać na jego stan rozwścieczenia, w który wchodzi, gdy ma mało życia i nie zostanie szybko unieszkodliwiony poprzez wykonanie ruchu wykańczającego. W tym stanie jest znacznie szybszy i zadaje więcej obrażeń. Można też spotkać jego silniejsze formy, które zachowują się tak, jakby stale były w stanie rozwścieczenia. Jedna forma porusza się szybciej niż jej zwykły odpowiednik. Atakuje szybciej i zadaje więcej obrażeń. Jedna z form jest większa i silniejsza, a jej ataki zadają więcej obrażeń i odpychają ofiarę. Letarg. Okej, bestiariusz mamy. No i teraz odblokowaliśmy przejście. Przeniesiemy się, bo co? A, mogę ulepszyć sobie postać.
Feel free to browse my wares.
Dobra, ulepszymy. Ulepszymy, ale żeby były lepszej jakości te butelki. Cyk.
O. To teraz będziemy mieli więcej buteleczek już mamy, bo mamy dwie i będą nas więcej leczyć.
I've got what I needed. Till next time.
Kurczę. Nie mogę użyć tutaj mocy towarzysza. Pewnie też kwestia czasu. No dobra, to się przenieśmy od razu tam. O, tutaj. To teraz do góry, nie? Nowy obszar. Co ciekawe, tam zaraz już jest ten. Kolejna kotwica. O. O, tutaj pani jest jeszcze. Ale ty, zamknęło mnie. Czemu tak brzydko mnie zamknęło? A, idź. No dobra, zejdziemy do niej. Aha. To ja tak nie chciałem. To w ogóle jest dom ojca, w którym tam też zakupy robimy, tylko jest taki rozjechany. O, boć. Idź. O, ekstra. To jest labirynt z luster. O, o, o. Dawaj, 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 dawaj ją. Łe, to będę musiał zniszczyć wszystkie. Tylko muszę się tam dostać. Dobra. O nie!
No giń! W sumie to możemy iść tam. No jest teraz gdzieś tam na górze. Coś tu łazi, lata. Nie mogę tym sterować. Oha, i tak sobie dałem radę. No dawaj, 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 dawaj. Teraz jest na samej górze. Więcej latawcy mam? Nie. Na dole jest coś. Idziemy go zabić. Przynajmniej spróbujemy. O ty! Tak się nie bawimy. O, o. O! Dobra. Przytrzymać trzeba. Dobrze, bo za pierwszym razem mnie zabił. Ja widziałem te R, nie? Nacisnąłem gałkę, ale nie zabiłem go. No, sorry za takie zawieśki, ale jakoś kręci mnie w nosie strasznie i po prostu kicham i próbuję wyciszyć. O kurde, ile ich jest. W międzyczasie próbuję wyciszyć. Idź. Po prostu do nich się przeniosę, nie? O, dało się. Chodźcie tu bliżej. Aj, teraz się nie udało. Zabił mnie! Nie! Wygnany. Wal się. Dobra, dawaj jeszcze raz. Znaczy, mam nadzieję, że to nie będzie jeszcze raz, tylko kontynuacja, tak jak w poprzednich przypadkach. No nie, od początku. Kit ci w ucho.
Dobra, idź. Z tego się przeniosę z powrotem, tak? Tak. To spadamy na sam dół po prostu. Chodź, chodź. Nienawidzę tych. Oż ty kurde. Nie, tu chciałem zabić. Dobrze. Przecież mamy jeszcze blok, nie? Dawaj. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Idziemy. To jednak nie tędy. Skoczę tu? Nie. Idź. Ale tu powinien przeskoczyć. Nie, nie przeskoczy. To tędy w takim bądź razie idziemy. Już nie pamiętam. Mimo że przed chwilą tu byłem, ale siara. Dobrze. I na drugą stronę. Dzień dobry. Schodzimy na dół od razu. O nie, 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 nie. Dobra, uciekaj. <laughs> Trochę odleczymy się. O, teraz będzie łatwiej bez tego. Gdzie są te latające? O, są. Dawaj. Nie, ten klawisz! Masakra. Dobrze, ale zlurowałem go. Bi, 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 bi. Okej, jeszcze jeden.
O, dwa nawet. Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Żeby nie spaść. No przecież wziąłem blok, nacisnąłem blok, no. Co za bullshit. Giń. Jeden mniej. No. Ja w to nie wierzę. Dobrze. No wyciągaj ją, wyciągaj. Dajesz. O, udało się.
Oh, thank God you showed up.
Tatuatorka.
Don't know who you both are, but I'm in your debt.
Both? I'm Benedict Fox, ma'am, a detective.
Well, aren't I lucky? Also, you don't have to pretend. I can see both of you. Judging by the surroundings, you're no ordinary duo. Fascinating. I'd love to chat more, but I'm in a terrible need of a bath.
What the hell?
Wróciła sobie do posiadłości. Nie no, idziemy za nią, nie? Przenieś się. Pokój. Nie, no to nie. Trzeba wrócić. Gdzie ona może być? Tu jej nie ma. Tu jej nie ma. Czekaj, tu było... Tajemnicza kobieta, o.
Quite the catch, kid, huh? A truly stunning creature. Out of this world, one might say.
No trochę tak. Teraz ją znajdziemy. Kąpiel, kąpiel, to może gdzieś na górze będzie.
Come in, dear.
O, w dobrym momencie wchodzimy.
Ma'am.
Oh, you're here already. I had a chat with that lovely young man in the library. He gave me an idea about how I might repay my debt.
Mam fatal.
I'm almost done. Let's meet downstairs.
A nie mogę tu zostać na chwilę? <laughs>
I swear, this damned ink gets everywhere.
Ona mówiła w salonie na dole? Czy po prostu w salonie? Kurczę.
How?
Just a trick. Come closer.
O!
Let me take a look at you. Yes, you'll do nicely. You'll be my canvas. I believe you have what I need to make you stronger. Take a seat.
Oh yeah. A mogę wybierać, czy muszę po kolei jechać? A tu będę pewnie wybierać ścieżki jakieś. Dobra, bariera towarzysza. Towarzysz zjawia się w formie bariery, odbijając atak wroga. Niesie dodatkowe efekty, gdy jest dobrze zgrany w czasie. No to to już mam. Jak w taki, że tak powiem, w ostatniej chwili kliknę, to jeszcze takie spowolnienie jest i odbija. Czyli to wszystko mogę wykonać. Dopiero. Mhm. Objęcie towarzysza. Towarzysz chwyta przeciwnika w uścisk, umożliwiający mu rzucenie nim. Druga maska. Towarzysz zyskuje wzmocnienie dla niektórych swoich zdolności, ulepszając je i powiększając ich zasięg. Wymaga... A, trzeba mieć to i to. No to go.
This one.
Good choice, my dear.
O kurde. Mam tatuaż, ale to aż tak nie boli.
Damn, it hurts! But I feel like I want more.
Spoko, to się da załatwić.
This one.
Good choice, my dear.
Dobra, mamy jeszcze 67 tego atramentu. Więc na następny już nas nie stać. Żeby to zrobić, potrzebuję pewnie to. Tak. Co będzie następne? Czyli po kolei jedziemy. Nur towarzysza. Towarzysz raptownie przyciąga Benedykta do ziemi, a siła uderzenia odpycha wrogów do tyłu i niszczy niektóre niestabilne powierzchnie. Czyli to będzie mi potrzebne, żeby otwierać te przestrzenie. Okej, powrót. Dużo nie brakuje. 13.
Don't keep me waiting.
So intense. Her aura is addictive.
Thank you, my dear.
O, słyszę go też, nie tylko czuję. Może tatuaże. A, spoko. Dawaj w żyłę. Tak się nadstawia, nie? A nasz przyjaciel będzie miał coś do powiedzenia w związku z tym? No nie. No nie. No to trzeba będzie wrócić, nie? Na dół. Bo tu więcej nie zrobimy. Tam nam się drzwi otworzyły. O tutaj, za lustrem. To się przeniesiemy tutaj. I zobaczymy, gdzie nas będą prowadzić. Ale to, gdzie nas będą prowadzić, zobaczymy już w kolejnym odcinku, moi drodzy, na który was serdecznie, jak zwykle, zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.